Udało mi się odpalić samochód, więc nagrzewam go, żeby można było gdzieś pojechać, bo zima dalej trzyma. Przyniosłem dosłownie półtorej godziny temu poidło z wodą. Już jest zamarznięte całe, trzeba zabrać do domu, rozmrozić. I przyniosłem z ciepłą wodą. Ale to jest chwila, moment i stygnie i ten zamarza. Tutaj tym przepiórkom zrobiłem takie poidełko. Tutaj mam drugie już też przygotowane. Zrobiłem w sumie trzy sobie takie poidełka. Plastik to jest gotowy element, kiedyś kupiony. Przykręcony do podstawy i wkręcam butelkę, przynoszę wodę. Jak zamarznie, to zabieram, przynoszę następne poidełko, wstawiam i tak sobie co chwilę przychodzę. Minus czternaście, że tak powiem, robi robotę. W klatce jest w tej chwili dziesięć stopni, światło jest jeszcze wyłączone. Jeśli chodzi natomiast o wężyk, był uniesiony do góry i zamarzł mi gdzieś tutaj w połowie. Przy, przyłożyłem go teraz do klatki, tak aby był przytulony do niej. Przykryłem kocem i zaraz to powinno odpuścić. Te poidełko yy, odpiąłem całkowicie. Chodzi o to, że co? Chodzi o to, że przy takich temperaturach, jak są w tej chwili, yy, lód się zbierał w misce. Samo, sama woda dopływała do miseczki, ale zbierał się lód w misce i tak czy siak po prostu na nic była ta moja praca. Jeśli chodzi o klatkę w środku, jajek wczoraj nie zbierałem. Jest tutaj bajzel. Sprzątałem w sobotę i dzisiaj też posprzątam, bo jak widać tych główienek, tego wszystkiego jest tu sporo. Mokro jest przede wszystkim. Woda się zaczęła skraplać. O, i chyba przyniosę sobie po prostu rękawiczki, żeby się nie babrać w tym. Przyniosę rękawiczki, posprzątam. Jajek jest dużo, trzeba je tylko powyjmować. Ale może wstrzymam się i niech się najpierw zapali światełko im będzie lepiej. Powinno być dwadzieścia, bo teraz mimo tych mrozów i mimo tego, że w tej klatce, tej skrzyni nie osiągam tej temperatury tak, takiej wysokiej, jak, jakbym chciał, tak? Nie jest to tak, taka duża temperatura, jak mm, wszędzie mówią, żeby to było dwadzieścia dwa stopnie, a minimum osiemnaście, siedemnaście. Tylko właśnie no, oscyluje powiedzmy od dziesięciu do, do, do trzynastu stopni, w zależności ile jest tam na dworze. To te jajka cały czas są. Żarówki, no to jedna LEDowa czterowatowa, jedna dwudziestopięciowatowa, taka z odbłyśnikiem, która mi tak jakby nagrzewa powietrze, jednocześnie nagrzewa kawałek podłogi mocniej, aby mogły się tam grzać pod nią. I widać, to przepiórką starcza do tego, aby jajeczka znosić.
Tu jest to, co zebrałem w sobotę. Dziś jest piątek, no i wypadałoby im posprzątać. Tylko że jest tak nieprzyjemnie, że zamierzam sobie po prostu troszeczkę ułatwić dzisiaj robotę. Zaraz się wezmę i albo przedłużę te grabki, tak, żeby tam tylko uchylić drzwiczki, zgarnąć wszystko na jedną stronę i wyciągnąć. Albo, no nie wiem, może, może zrobię coś zupełnie nowego. No na razie, na razie jeszcze nie mam pomysłu. Za chwilę się okaże. Tak wygląda na zewnątrz. Przepiórki mają tą swoją bazę. Nie otwieram jej tam, żeby się tam nie nasypało. Siedzą. Niewiele widać. Ale siedzą sobie tam. Śniegu tam nie wsypuję. Chociaż powiem tak, przez to, że woda zamarza, yy, wtrażalają cały czas śnieg. Nawet nie jestem do końca pewien, czy im jest w tej chwili ta woda potrzebna. Bo jak przynoszę wodę i wstawiam, tak nawet nie widzę, żeby się rzucały na nią, że o, bo woda przyszła, to musimy się napić. Nie, po prostu wstawiam, jedna gdzieś tam podejdzie, się napije, pozostałe popatrzą, tak jakby w ogóle nie były spragnione. Natomiast śnieg, który wpada i osadza się tutaj gdzieś przy klatce, znika momentalnie. Nawet widać to tutaj, że jest wyskubany. W środku też nie ma śniegu, mimo że tutaj yy, mocno zawiewało i nawpadało go na tej środkowej części. Czy nawet wtedy, kiedy otworzyłem klapę i nasypałem do środka. No zrobiłem mały teścik i położyłem im na misce ten śnieg. To po prostu go zjadły razem, tak jakby z paszą. Znaczy paszę osobno jadły, a potem chodziły i jadły śnieg. Więc podejrzewam, że w ten właśnie sposób piły. Może to jest jakieś rozwiązanie i niepotrzebnie tak bardzo się stresuję i martwię tą wodą. No, odśnieżanie akurat mamy, że jest fajnie. Zobaczmy jeszcze, jak tam w oczku pompka pracuje, bo jednak te temperatury są... No nie ma zmiłuj, tak? Nie ma zmiłuj. O kurczę, ile tu śniegu. Chyba pojadę zaraz sobie do sklepu i kupię nową łopatę do śniegu, ale metalową, bo widziałem, że są takie tu w sklepie niedaleko. Zobaczę, ile one kosztują. Bo połamałem tą plastikową, takie badziewie, że głowa mała, ale to też były moje trochę nerwy, bo spadły mi kluczyki w śnieg, nie zauważyłem i musiałem przekopać cały podjazd, żeby odnaleźć klucze od auta. Więc no powiedzmy sobie szczerze, też się do tego dołożyłem. Okej, to było na tyle. Jestem bardzo miło, yy, znaczy nie zaskoczony, ale bardzo pozytywnie, yy, bardzo zadowolony jestem z tego, jak te przepiórki znoszą tą zimę, tak? <laughs> Sopelek z klatki. Tutaj woda się skrapla, bo ciepłe powietrze i, i leci.
Będzie dużo sprzątania po tych mro-, po tych przymrozkach, tych kupek, nie kupek, tego wszystkiego. Nie wygląda to w tej chwili najpiękniej, bo przecież taki bajzel wszędzie się zrobił. No ale trzeba tak robić, aby było przede wszystkim dobrze dla nich, a nie żeby to dobrze wyglądało. Chociaż gdzieś już tam z tyłu głowy mówię, mam pewne pomysły na przyszły rok, czy nawet jeszcze do zrealiz-, zrealizowania tej zimy. Muszę tylko kupić odpowiednie rezystory i inne takie duperele, wtedy się, e, zajmę i poidełkami ogrzewanymi i taką bazą noclegową dla samych ptaszków. Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o przepióry. Taki szybki reportaż, e, chciałem zrobić na biegu, bo dzisiaj przede wszystkim walczę tutaj z tym piecykiem. Mam jeszcze trochę różnych rzeczy do zrobienia, ale przede wszystkim to grunt, żeby się dobrze bawić. Cześć, na razie, trzymajcie się.